No słuchajcie, moi drodzy, na tą, e, na tego delikatnego nano, słuchajcie, taki pod pięćdziesiąt centymetrów szczupaczek. E, najpierw był zapysk, potem gdzieś to się przepięło i dostał, no niestety tu gdzieś nad okiem. Muszę go delikatnie wypiąć, ale powiem wam, no przednia zabawa, akurat mi się kamera wyłączyła sportowa. No niestety hol się nie nagrał, ale no fajna rybka. No i co, wypuścimy. Nie mierzę go, ale słuchajcie, pięć dyszek. Piękny hol na tym, na taką mikro, na nano przynętę. No szkoda, płyń sobie. No ale, ale są fajne ryby tu. Dobra, pięćdziesiątak na mojego nano zero. Piękna zabawa. Pięknie wędka pracowała. No szkoda, nie udał mi się nagrać hol, ale na taką mikro nano przynętę, zobaczcie. Na coś takiego chapnął.